Dzień dobry wszystkim. Mamy dzisiaj dwudziestego maj dwa tysiące dwudziestego drugiego i po prostu spotkała mnie taka niespodzianka, o której sobie nawet nie marzyłam w najlepszym śnie. A mianowicie e, jestem z córką w kościele na próbie z okazji mm, rocznicy komunii. I wracamy z tego kościoła, słuchajcie, i zauważyłam coś niesamowitego, a mianowicie grzyb, który rośnie w centrum miasta, w którym <laughs> mieszkam, na osiedlu, wśród bloków. Szukam tego grzyba już co najmniej od dwóch, trzech tygodni. We wszystkich okolicznych lasach nigdzie nie mogłam go spotkać. Podziwiam go na różnych forach, gdzie ludzie dodają zdjęcia tego grzyba. Pełna nadziei, że w końcu może na kolejnej wyprawie go spotkam. No i dzisiaj w środku miasta, wśród bloków spotykam żółciaka siarkowego. Proszę bardzo. Przepiękny. Tu jest pierwsza jego część. Spod spodu wygląda tak. Jest mega, przepiękny. Tu jest druga tak jakby część tego grzyba. W sumie razem prezentuje się tak. I są tu też kolejne tak jakby jego małe owocniki. Tu dopiero zaczyna rosnąć. Tu, tu, tu. Także żółciak siarkowy w centrum miasta, e, wśród bloków na osiedlu. I tu mamy drugą część tego grzyba. Niesamowita historia. Po prostu jak go zobaczyłam, moja córka myślała, że coś się stało, słuchajcie. No a tu faktycznie się stało, bo chodzę za grzybem od co najmniej dwóch, może trzech tygodni. Próbuję go znaleźć. Nigdzie nie mogę. A proszę bardzo. W środku miasta rosną grzyby, które tak bardzo chciałam spotkać. Także żółciak siarkowy, przepiękny, ślicznie się prezentuje. Także pierwszy raz w życiu go spotykam. No i, no i super.